Witam wszystkich na kanale Adam's Fishing T V. Ja mam na imię Adam. Dzisiaj chcę Wam pokazać, że nie tylko z łódki można ryby łowić, więc postanowiłem nakręcić Wam materiał, jak wygląda łowienie z brzegu. Dzisiaj troszeczkę deszczowo jak na razie. Pokazują, że ma przestać padać, więc mam nadzieję, że jakoś coś uda mi się ponagrywać i że ten deszcz nie przeszkodzi w zagryzaniu ryby, no bo troszeczkę ciśnienia pospadały, ale zobaczymy. No na pewno warto spróbować zawsze, jak się jest w miejscu, gdzie można zarzucić wędkę, popróbować złowić rybę, na pewno warto. Ja jestem jeszcze w samochodzie, ale zbieram się, idę już na brzeg. Tam jeszcze jest dwóch kolegów, zaraz zobaczycie kto. I będziemy próbowali złowić ryby i wam pokazać. A co wy tu, robaczki, robicie?
A nic. Podobno ktoś, podobno ktoś tu rybę dużo złapał.
Jak jest? Podobno tak słyszałem.
Podobno. Poszła sama po wsi, kurczę, już jesteśmy.
To bilety trzeba było wykupić?
To było trzeba.
<laughs>
Dlatego od piątej jesteśmy.
No i jak? Jak od piątej?
A i nic.
Nic?
Ale parę że jesteśmy.
Na rybach najważniejsze, żeby być.
Tak. Tak. Nie, Rysiu jednego złapał buciaka, a tak to przyjechaliśmy do piątej.
Rysiu, jak?
Bardzo piści, przepraszam, ale piści.
No słuchaj, na rybach wiesz jak jest, jest pogoda albo dobra, albo bardzo dobra. O proszę bardzo. Jak mówiłem, można łowić też i z brzegu. Zobaczcie jakie ryby. Jaka ryba.
Daj uciąć, bo on ma bardzo daleko.
Bardzo ładna ryba.
To haczyk aż poszedł.
Mówiłem, potencjał, potencjał jest, nie? Wieje, pada, ale zobaczcie jakie ryby.
Tak.
Nawet w taką pogodę. Bardzo ładna. Już taka pod osiemnaście, co?
Ja nie wiem, nie mam miał. No, no nie.
A nie, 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 utnij.
Weź ten.
Tu mu utnij.
Dalej.
Nie, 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 tu mu utnij.
Dlaczego tu?
No bo, bo zdechnie.
Lepiej. Tak, lepiej.
Tu mu utnij. Nie, Rysiek.
Tu. Dłuższą, dłuższą żyłkę trzeba zostawiać. Jak chcesz wypuścić, to dłuższą żyłkę.
Nie.
Nie no.
Weź go połóż na tym, żeby był prosto, to on będzie po, powyżej dwudziestu.
Żeby był prosto.
Bo tu ma zero.
No.
Masz, no. Zero, no dziewiętnaście i pół.
dziewiętnaście i pół. dziewiętnaście i pół, piękna ryba, gratulacje.
Samicz, samiczka po...
I żeby nie było.
Samiczka... Samiczka po wytarciu.
Żeby nie było. A!
Poszła.
Brawo ty! Jest rekord na dzisiaj. No ale w przyrodzie musi się wszystko wyrównać. Jak Rysiek wyciągnął dziewiętnaście i pół, tak Krzysiek wyciągnął pół, bo brakowało dwadzieścia. W ogóle w tym miejscu, żeby łódek nie było dzisiaj, wszyscy się wystraszyli, pochowali po domach, a tutaj <laughs> trzech, nie powiem kogo, bo, bo to nie trzeba <laughs> równo mieć, żeby w taką pogodę łowić, ale, ale jest.
No to się łowi coś.
Nie no, łowi się, no kurde, Rysiek taką rybę wy, wyciągnął, to mamy, wiesz, mamy potencjał. Wiadomo, że ryba jest.
No nie no, chodź, jeszcze jest jeden samochód, przepraszam, jest trzy, cztery osoby.
Gdzie byś go zważył, powiedz jeszcze raz.
Na maśle.
No właśnie.
Nie no.
Ale jak sami widzicie, coś się dzieje. Nawet i z brzegu można pojechać, nie zawsze trzeba brać łódkę, żeby można było ryby połowić. Tutaj akurat jest wpuszczana obok nas łódka teraz, więc odsunęliśmy jedną stronę, bo łódki mają pierwszeństwo na pomostach jak najbardziej.
Z rybką, niech i se... O.
O, Rysiek ma kolejną rybę. Chciał, chciał jej dać z rybką, żeby podrosła, mówi, wypuszczę za godzinę, będzie dziewiętnastka.
Patrz.
Karmienie, proszę bardzo.
Okej.
Gratulacje. Ryba nakarmiona.
Zasłużyła.
A jak? Ukuta to niech chociaż coś ma z tego. Tutaj jak widzicie, jeszcze Piotrek dojechał ze Sławkiem.
One, two, one, two, three. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car.
No jak sami widzicie, pogoda nie rozpieszcza, ale nawet i w taką pogodę warto jest przyjechać, popróbować, spędzić sobie czas na zewnątrz, w fajnym towarzystwie. Tutaj wszyscy się znamy, więc możemy sobie nawet postać, pośmiać się, pożartować, przy okazji spróbować złowić jakieś ryby. Też jest fajnie, a jak sami widzicie, nie zawsze musi być łódka, żeby były ryby. No i wszyscy już się pozbierali, tak jak za mną widzicie, już nikogo nie ma. Jednak pogoda dzisiaj zwyciężyła. Parę rybek było, no żadnego szału nie było, ale też nie na pusto. Postanowiłem, że i nawet taki krótki materiał nagram i postaram się wam pokazać, że nie zawsze musi być masa sprzętu, łódki i różne inne rzeczy, które pomagają w łowieniu ryb, że czasami wystarczy wziąć wędkę, trochę dodatkowych haczyków, jakieś ciężarki, przynętę, przyjechać na brzeg i spróbować tak samo połowić. Więc jak podobał się wam film, zostawcie łapkę do góry, napiszcie komentarz, jak u was wygląda łowienie z brzegu, a jak nie macie subskrypcji, subskrybujcie kanał. Czym więcej nas na kanale, tym lepiej, więc zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, a wszystkim, którzy mają subskrypcję, komentują, lajkują, bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne filmy na kanale Adam's Fishing T V. Do zobaczenia.